Dzień dobry. Ile jest warta Komunia Święta dla człowieka? No więc ja to policzyłem. Wychodzi, że Komunia Święta dla człowieka jest warta mniej niż 500 zł. Bo gdyby ksiądz przy wejściu do kościoła dawał 500 zł, to byliby w kościele wszyscy. No bo razy 30 dni to 15 tysięcy, komplet ludzi byłby. <clears throat> Jakby zwiększyć do 1000 zł, to ci bogaci też by byli. <laughs> Za 1000 zł to ludzie by wyciągali chorych ze szpitala, żeby dostać te 1000 zł. Byliby wierzący i niewierzący. Komplet tam byłby. Wszyscy by byli. Ale wiadomo, ksiądz nie daje, a jeszcze trzeba coś rzucić na tacę. Ale <clears throat> jedna komunia święta jest więcej warta niż dobra całego tego świata. Ja wiem, że na tym świecie jest wiele ciekawych rzeczy. Znaczy, jakby się miało mnóstwo pieniędzy, to mogłoby się nieźle tu żyć na tej ziemi. Bogaci ludzie mogą żyć w sposób, no, zachwycający. Ja widziałem hotele, <clears throat> które są niesłychanie drogie. No, kilka tysięcy dolarów za noc. Jest tak na Mauritiusie, że prawo Mauritiusu, w wielu krajach tak jest, że plaże nie mogą być prywatne. <clears throat> Więc na najpiękniejszej plaży jest najpiękniejszy hotel. Ale plaża jest publiczna, czyli stoją ochroniarze przy wejściu na plażę i wyjściu, ale nie mogą nikogo zablokować, bo pan nie wejdzie. Nie. Dlatego ja tam chodziłem, bo ciuchy <laughs> pilnowali. Ale faktem jest, że ludzie jak widzą ochroniarzy, to mają taki respekt i raczej nie wchodzą. No, ja to tam, mnie to tam wiedziałem, jak jest, więc zdecydowanie wchodziłem, <clears throat> żeby bezpiecznie ciuchy leżały, byłem sam, tak? <clears throat> Żeby miał jak się ubrać po wyjściu z wody. Przepiękny hotel na Mauritiusie. Każdy ma swój bungalow ze złotymi klamkami, każdy ma swój basen. No, wyglądało to prześlicznie, a restauracja to była taka, że każdy stolik był prywatny. Można powiedzieć, nie widać było ze stolika do stolika, co tam się dzieje, ponieważ był wykuty w skale, te stoliki były. Na takiej gór skale, no prześlicznie. I jeszcze gościu na pianinie grał cały czas, dzień i noc. No, zmieniał się pewnie. No, tam byli super bogaci ludzie. No i Jacek się tam kąpał.
Bardzo mało ludzi na plaży było. Bardzo mało ludzi na plaży, tylko tych kilku bogaczy, nie wszystkie domy były zajęte. Tam zależy od wielkości tej bungalowa, ale tam od 3 do 5 tysięcy dolarów za noc. To wszystko jasne. Są jeszcze droższe. No, ale... Więc jak ktoś ma pieniądze na tym świecie, można żyć jak w raju. Tylko że ci bogacze to też nie bardzo mogą być tam codziennie, bo oni jeszcze muszą pracować, żeby to bogactwo poszerzać, powiększać. Natomiast przyjęcie jednej komunii świętej jest więcej warte niż dobra całego tego świata. No, lubię być bogaty. Ja jestem. W niebiańskie dolary, w niebiańskie funty i w niebiańskie euro. Zachęcam wszystkich do bycia bogatym. To niesłychanie miłe jest, bo tak naprawdę to po jakimś czasie spotykania się z Panem Jezusem codziennie, człowiek nabiera zdecydowanie miłości do Boga. Bóg w sposób szczególny błogosławi, pomaga we wszystkim. Od zdrowia do finansów. Bóg dba o wszystko. No, żyje mi się genialnie na tym świecie, mimo iż nie jestem bardzo bogaty człowiek, to żyje mi się tutaj rewelacyjnie. Spokój, cisza. Jestem w środku Borów Tucholskich. Do najbliższego, do Słupska to mam z 15 kilometrów lasem. No te bory są genialne. To jest taki relaks. Tu wiosna jest, coś cudownego. Coś przecudownego. Zachęcam wszystkich do zbliżenia się maksymalnego do Boga, bo przecudowne historie dzieją się w sercu. To, czy człowiek jest szczęśliwy, czy nie, zależy od serca. Czyli nie tak naprawdę, czy chory, czy zdrowy, tylko odczuwa się Boga generalnie sercem. Coś przecudownego. Życzę wszystkim miłego dnia. Dziękuję Tobie, Panie Boże, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom Aniołów Księżskich. Błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.